Dzień dobry, witam wszystkich. Dziękuję za przybycie. Cieszę się, że przedstawiciele dyrekcji znalazli chwilę, żeby nas odwiedzić i dziękuję również Państwu. Pani Krystyna Nejman, która zawsze z nami była przy
To właśnie
okazji wręczania karmy, tak, która była długoletnim prezesem Towarzystwa Opieki Nad Zwierzętami. Chciałem też powitać nową pani prezes, tak?
to jest z kolei też nasz członek, córka pani prezes, bliżej, tak.
I panią członek, tak? Rozumiem. Proszę sobie usiąść, proszę sobie usiąść. Siadajcie, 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 siadajcie. Przez ostatnie 3 tygodnie zbieraliśmy w naszej szkole karmę dla zwierząt, suchą i mokrą. Jak co roku uczniowie wykazali się, nie tylko uczniowie, bo w tym roku również wspomagali nas nauczyciele, wykazali się ogromnym zaangażowaniem i wkładem. Każdego dnia właściwie, nie było dnia, żeby ktoś czegoś nie przyniósł. Niektóre osoby przychodziły nawet wielokrotnie. Nie ma tu z nami Dominiki, która 3 razy przychodziła z torbami pełnymi karmy i kiedy ją zapytałem, dlaczego to robi, po prostu dlatego, że lubi zwierzęta. To, co udało nam się zebrać, chcielibyśmy dzisiaj przekazać Państwu, na Państwa ręce. Nie jest tego dużo, ale proszę mi wierzyć, że jest to karma dawana z zaangażowaniem i od serca. W tym roku nie było żadnych nieprzygotowań, żadnych zwolnień z odpowiedzi, po prostu był to dar serca. Dlatego tym bardziej się cieszymy, że są osoby, które czasem po raz pierwszy, czasem po raz kolejny w tej akcji wzięły udział. Natomiast oficjalne przekazanie i informacje, ile udało nam się zebrać, poproszę już pana dyrektora Rafała Cieślę.
A więc niniejsi uczniowie pierwszego liceum ogólnokształcącego oraz niepublicznego gimnazjum przy pierwszym liceum imienia księcia Adama Jerzego Czartoryskiego w Puławach przekazują Puławskiemu Oddziałowi Towarzystwa Opieki Nad Zwierzętami 66 kg karmy dla psów i kotów zebranej wśród społeczności szkolnej. Także tutaj na ręce.
Dziękujemy bardzo.
Tak, ja również przekazuję.
Dziękuję bardzo. <laughs> Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy zechciałaby Pani może dwa słowa powiedzieć, co przez rok się działo, co nie tylko zmieniło się, ale co w ogóle działa, jak funkcjonuje TOZ, o trochę o nowych może tak, rzeczach i osobach.
Zmieniło się. To znaczy zawsze w rzeczach. No tak jak mówiliśmy, zawsze było tak, że tam dokarmiamy, sterylizujemy, interwencje, bardzo dużo się robi interwencji na temat złego traktowania zwierząt. Adoptujemy kotów dużo, bo schronisko jest bardzo małe, wybudowali dla kotów, ale tylko na 30, to jest kropla w morzu po prostu. To jest kropla w morzu.
Szczególnie, że teraz jest przepełnione, więc tak naprawdę to nie przyjmują tych kotów, trzeba szukać im domu i szukamy, zajmujemy się tym też.
Już jest 50, a 30 miejsc. Dla 30, no tragedia, no tragedia. Szok.
Czyli jednym rozwiązaniem to sterylizacja.
No robimy to, no to na potęgę się robi. Właśnie w tej chwili pani prezes zaangażowała się tam na Romów, zaraz, kurka.
Burka. Nie,
Włostowice.
Włostowice, Włostowice, tak.
Łostowice. Się pomyliłam. Właśnie tam teraz sterylizacja się odbywa, tam też bardzo dużo zakocili.
Ponad 40 kotów jest i trzeba je wysterylizować, bo będzie więcej i będzie się problem powiększał.
Zakocili. Dokładnie. No. Także to jest taka nowa sprawa, takie wyzwanie jakby powiedzieć.
Mhm. A czy jakieś gabinety weterynaryjne współpracują z wami, jeśli chodzi o...
Tak, tak, my mamy dotacje na to, także to nie ma sprawy.
Tak?
Tylko trzeba łapać te koty, to jest problem.
Czyli tutaj rozumiem, że wolontariusze byliby mile widziani.
No nie wiem.
No myślę, że w najbliższym czasie, jak już wszystko się tak bardziej nam poukłada, bo dużo zmian u nas było, to będziemy na pewno wdrażać wolontariat.
Aha.
Bardzo chętnie właśnie, żeby nam
A jak młodzi ludzie, którzy chcieliby pomóc, mogą was wspomóc, oprócz karmy?
No właśnie.
No w tym momencie właśnie najbardziej to ta karma jest potrzebna nam.
Mhm. Mhm. Mhm.
A później jak już będziemy otwierać ten wolontariat, to już wtedy będzie dużo takich punktów, w których mogliby nam pomóc właśnie ta młodzież.
To wtedy bym też prosił o informację i ogłoszę w szkole, że jest taka możliwość współpracy z towarzystwem,
Tak. Tak.
Jasne, bardzo chętnie.
żeby przynajmniej na miarę możliwości pomóc, bo jest mnóstwo, szczególnie w pierwszych klasach, to są osoby z drugich klas, natomiast w pierwszych klasach jest mnóstwo osób, które chcą.
Skorzystamy.
Ja widzę, że one nawet dopytywały, ale czekają właśnie na to spotkanie, żeby się dowiedzieć. Czyli czekamy na taką możliwość wolontariatu w przyszłości, rozumiem.
Myślę, że właśnie w najbliższym czasie coś już właśnie będzie się działo.
Mhm. A jak, od razu nie mogę nie zapytać, jak nasze lokalne władze się zapatrują, czy wspomagają jakoś towarzystwo? Czy tak jest wsparcie?
Tak, tak, no generalnie to mamy wsparcie takie właśnie u lekarzy, sterylizacja, kastracja, leczenie bezdomnych, no bo skąd my byśmy mieli na te pieniądze?
Mhm. Mhm.
To jest już takie zadanie własnej gminy jakby.
Mhm.
Tak samo sprawa dokarmiania, też mamy dotację częściową. No mało tego jest, ale zawsze jakiś grosz jest. To jest takie na półroczne, można powiedzieć, wystarcza. A drugie pół roku już ze swoich pieniędzy kupujemy, bo po prostu nam szkoda tych kotów, które...
A jeśli chodzi o jakieś interwencje, to tam Straż Miejska, Policja zawsze tam chętnie pomaga.
No to tak, to tak.
Mhm. Mhm.
Pożarna, no to wiadomo, kwestie tak, oni naprawdę są w porządku.
Oni zawsze pomagają. To chyba jest tak, najbardziej służba najbardziej oddana mieszkańcom.
Tak. Bociany, koty zdejmują z drzew, także napisali No, były sytuacje.
Bociany, tak? Mhm.
Bardzo przeprosiła pani prezes.
Ale szybko.
Tak, i tak jak Państwu mówiłem, bardzo proszę, nowa Pani prezes, Pani Wioletta Sandomierska.
Dzień dobry.
Tutaj pozwoliłem sobie wypytać Panie na temat działalności TOZ-u, ale jeśli Pani zechciałaby również kilka słów do młodzieży
No.
Tak trochę dzisiaj jestem niedysponowana, bo tak mnie coś bierze choroba.
o tym.
No ale co, no dbamy, sterylizujemy, dokarmiamy. Dziękuję, że jesteście i pomagacie nam w tym, bo bez was na pewno byłoby ciężko. To wasze serce, wasza praca na pewno jest dużą pomocą dla nas, żebyśmy my mogły pomagać, tak? Cóż ja mogę więcej powiedzieć? Jakieś pytania może macie, to będziemy łatwiej na nie odpowiadać.
Tak, jeśli... Ja tu przed chwilą wypytywałem o wolontariat i się dowiedziałem właśnie, że jeszcze chwilę trzeba zaczekać.
Ale bądźmy dobrej myśli.
Tak, tak. Będzie nabór do wolontariatu. Także jest strona internetowa Puławskiego Towarzystwa,
Będą chętni to.
O!
Na Facebooku Towarzystwo Opieki nad Zwierzętami Oddział Puławy.
na niej wszelkie
Oddział Puławy.
Oddział Puławy.
informacje będą się pojawiać.
Kto chce może wesprzeć, polubić, podzielić się informacją.
Tak.
Mhm.
Chciałabym zrobić Wam zdjęcie z dzisiejszej akcji z tą karmą i wstawić na tą stronę towarzystwa. Nie wiem, wyraziłybyście zgodę? Wyrazili, bo to jest i pan.
Pan Dawid w takim otoczeniu pań to myślę, że nie odmówi, absolutnie.
Tak.
Dobrze, to wszyscy byśmy w takim razie do tego zdjęcia zapozowali. To bym bardzo poprosił może gdzieś bliżej tej karmy oczywiście wszystkich Państwa. I poprosimy, nie wiem, może trzeba nam pan Andrzej.